Wiecie, że od dwa tysiące jedenastego do dwa tysiące siedemnastego roku ponad dwieście pięćdziesiąt osób zginęło, próbując robić sobie selfie. Do dzisiaj ta liczba jest prawdopodobnie dużo wyższa. No fajnie, ale jaki to ma związek z rysunkiem czy malarstwem? Nieduży, ale to podsunęło mi pomysł na następną pracę. Będziesz malować nad przepaścią albo na drodze pędzącego pociągu? No nie, ale moja praca będzie miała związek ze smartfonami. Ludzie dla dobrego zdjęcia potrafią zrobić naprawdę głupie rzeczy. Od blokowania ruchu ulicznego po ryzykowanie życia swojego i innych. Normalnie ręce opadają. Oglądając kilka takich akcji, pierwsze co przyszło mi do głowy to to, że zachowują się jak małpy. I to był właśnie moment, kiedy wymyśliłem swoją następną pracę. Namaluję małpy robiące sobie selfie, ale chcę, żeby moje małpy były fajne. Bo wbrew pozorom to bardzo inteligentne zwierzęta. Po pierwsze, wybrałem zupełnie inny rodzaj płótna niż zawsze. Temat pracy będzie mocno związany z telefonami, więc dlaczego by nie namalować tego właśnie na case'ie do smartfona? W gruncie rzeczy customował słona na telefon to całkiem fajny pomysł. Możesz mieć swoje dzieło zawsze przy sobie, jak trzeba na szybko komuś coś pokazać, to masz oryginał. Dodatkowo może to być bardzo fajny pomysł na prezent, jeśli masz odpowiednią ilość czasu na jego stworzenie. Jednak malowanie na case'ie stawia też pewne wyzwania. Jednym z nich jest skala. Motyw jest dosyć mały, więc trzeba być dosyć precyzyjnym przy tej robocie, no i oczywiście używać odpowiednio cienkich pędzli. Na pewno trzeba będzie również odpowiednio przygotować powierzchnię, na której będziemy malować i później zabezpieczyć gotową pracę. Jednak zanim zacznę malować na małym formacie, trochę poćwiczę same portrety szympansów. Mają one hiperwyrazistą mimikę, więc dobrze będzie najpierw ją trochę poćwiczyć, robiąc parę wstępnych szkiców. Dlatego poszukałem w sieci trochę referencji i spróbowałem je odwzorować na kartce papieru. Dałem sobie nie więcej niż dziesięć piętnaście minut na jeden szkic, tak żeby w miarę uchwycić charakter małpiej miny, ale jednocześnie nie chciałem wchodzić w najdrobniejsze szczegóły, bo i tak finalna praca będzie znacznie mniejsza i raczej nie uda mi się ich odwzorować w aż tak dużym stopniu. Docelowo wybrałem dwie miny. Tak się złożyło, że obydwie są po prawej stronie tego szkicu. Na pewno będę musiał je trochę zmienić. Na szczęście tylko nieznacznie. Na pewno będę musiał im podnieść trochę kąciki warg, żeby się uśmiechały. Dzięki temu ilustracja na pewno będzie miała trochę bardziej pozytywny wyraz. No to skoro wiem już, jakie będą miny, to teraz muszę dopasować do nich całą kompozycję. Na początek odrysowuję szablon samego case'a. Robię to po to, by już od razu mieć gotowe proporcje obrazu i miejsce na wycięcie kamer telefonu. Wiem, że tu nie może być żadnych ważnych elementów kompozycji.
Jak zwykle zaczynam od maksymalnie prostych szkiców. Kilka kresek ma mi pokazać, jak to mniej więcej będzie wyglądać. Wiem, że małpy będą dwie i na obrazie będą robić sobie selfie komórką. Jednak jeszcze nie wiem, czy postacie będą całe, czy może tylko pokazane od pasa w górę. A może zrobię jeszcze inną kompozycję. Ale zanim zacznę malować, muszę jeszcze przygotować samą powierzchnię, na którą będę kładł farbę. Najpierw muszę całego case'a odtłuścić i wyczyścić. Użyję do tego acetonu i zmywacza do paznokci. Jako gruntu użyję akrylowego podkładu w sprayu. Nałożyłem go w jakże profesjonalnie przygotowanej komorze lakierniczej z kartonu. Wyszła całkiem ładna i gładka satynowa powierzchnia. Tak przygotowany case jest gotów do nałożenia szkicu ołówkiem. Teraz mogę przystąpić do trochę bardziej szczegółowego szkicu. Wiem, jaka już mniej więcej będzie kompozycja i teraz mogę pokazać trochę więcej detali. Ten rysunek na pewno pomoże mi znacznie bardziej na etapie samego malowania. Tutaj przyszła pierwsza trudność, której się w ogóle nie spodziewałem. Może i powierzchnia podkładu była ładna i równa, ale ołówek zostawiał naprawdę strasznie słaby ślad. Szkicowanie na tym za pomocą zwykłego grafitu okazało się niewygodne i następnym razem albo zmienię podkład na bardziej matowy, albo użyję innego narzędzia do nanoszenia szkicu. Ale teraz musiałem sobie poradzić z tym, co miałem pod ręką.
Robiąc tego case'a znowu wybrałem metodę pracy za pomocą walorowego szkicu. Jest to mój ulubiony sposób malarstwa, ale jeszcze nigdy nie używałem jej na tak małym formacie. Zacząłem od w miarę przezroczystych i dużych plam, które pozwalały mi zobaczyć kontury pod nimi. Dopiero jak je położyłem, mogłem zacząć pogłębiać kontrast i tworzyć coraz ciemniejsze plamy cienia. Tak samo postąpiłem z plamami świateł. Białą farbę nakładałem najpierw dużymi przezroczystymi plamami, by stopniowo dokładać trochę bardziej kryjące. Tak stworzyłem w miarę przestrzenną bryłę. To teraz czas na kolor. Muszę przyznać, że nakładanie tak dużej ilości laserunków na tak małym formacie to dla mnie coś nowego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Asekuracyjnie zacząłem od mniej ważnych partii obrazu, czyli dużych plam koloru tła. Stopniowo nakładałem plamy od najjaśniejszych żółci do przezroczystych zieleni i błękitów. Bałem się, czy na tak małej powierzchni te plamy będą się płynnie przenikać. Ale efekt był ok, więc mogłem przejść do nakładania koloru również na postacie małpiszonów. Teraz mogłem zacząć nakładać szczegóły. Tutaj już użyłem znacznie bardziej kryjącej farby, nakładanej za pomocą bardzo cienkich pędzli. Wyzwaniem pracy na tak małym formacie jest uzyskanie łagodnego przejścia tonalnego pomiędzy mniejszymi plamami. Czasami naprawdę znaczenie miała grubość jednego włosa. W momencie, kiedy w miarę ogarnąłem postacie małp, to trzeba było zabrać się za całą resztę. Czas zacząć malować niebieskawe liście na pierwszym planie, które zamykają całą kompozycję, oraz jedyny niebieski liść widoczny praktycznie w całości zaraz obok małp. Żeby stworzyć wrażenie bardziej szczegółowych detali, dodałem jeszcze trochę jaśniejsze krawędzie liści. Następnie złagodziłem je za pomocą półprzezroczystych plam w kolorze tła. To w zasadzie tyle, jeśli chodzi o malowanie. Teraz trzeba poczekać, aż farba wyschnie w stu procentach i można nałożyć bezbarwny lakier, który zabezpieczy farbę przed odpryskami oraz nada znacznie większy połysk całemu case'owi. Tak więc przed Wami, moi drodzy, piękny, nowy, błyszczący, customowy case na telefon. Czas na efekt końcowy.